Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Rafał, nie przypadkiem poprosiłem Cię dzisiaj o rozmowę. W wywiadzie dla klubowej strony Podbeskidzia mówiłeś o tym, że pasjonujesz się przygotowaniem motorycznym, dlatego w tym okresie przygotowawczym jest to, jest to taki, jest to kluczowa sprawa, tak? Więc chciałem Cię zapytać, jak takie krótkie przygotowania można przeprowadzić, żeby do Ekstraklasy być optymalnie przygotowanym?
Pasjonuję się tym, ale jeszcze nie pracuję w tym zawodzie, więc pozwoli, że nie będę na ten temat się za dużo rozwodził. Są od tego fachowcy. Tutaj u nas jest zatrudniony, dołączył do nas trener od, od tego fachu, więc myślę, że, że to <laughs> że to będzie wszystko tak jak trzeba, że on przygotuje nas tak jak trzeba.
Jasne, myślałem bardziej o, o perspektywie twojej jako, jako zawodnika, bo te urlopy bardzo krótkie i mm, zwykle mówi się, że trzeba złapać ten rytm meczowy, a wyście chyba z niego jeszcze, jeszcze nawet nie wyszli.
Oczywiście, jeśli pytałeś też w kontekście moim, no oczywiście, że ja się tym interesuję i też dużo wyciągam z każdym, z kim pracuję, to na ten temat e, dużo zadaję pytań. <laughs> Jestem czasami męczący, ale, ale robię to po prostu z pasji, bo, bo, bo to lubię. E, co do tego rytmu meczowego masz rację, no tak naprawdę my z niego nie wypadliśmy, bo tydzień przerwy to można potraktować jakoby przerwę na kadrę, bo często tak e, dwutygodniowe one są, więc, e, więc to się tylko tym różniło i wyłącznie, że mieliśmy tydzień całkowicie wolny. E, Myślę, że teraz już wróciliśmy i teraz już wszystko, wszystko tak szybko się potoczy, że nim się obejrzymy, aż będziemy grali w Ekstraklasie.
No właśnie, taki pierwszy sprawdzian już dzisiaj, ale myślę, że poważniejszy przeciwnik, dużo, dużo bardziej wymagający czeka was już w sobotę, Wisła Kraków.
Oczywiście, że tak, ten sprawdzian też jest wartościowym, wartościowym sprawdzianem. E, aczkolwiek no tutaj w tym momencie jesteśmy po pięciu ciężkich jednostkach, co by nie mówić. E, dodatkowo ten sparring dzisiejszy, więc to wszystko się będzie w tym tygodniu nakładało, ale, ale my jesteśmy tego świadomi, że ten tydzień taki jest, taki po prostu musi być, żeby, żeby się dobrze przygotować. No i ten sprawdzian w sobotę będzie takim ostatecznym sprawdzianem drugim, no ale już, już ostatecznym.
Tak jest, błyskawicznie to wszystko przebiega. Jeszcze a propos dzisiejszego spotkania, wasza przewaga nie podlegała dyskusji. Tutaj te dwie bramki można uznać za najniższy wymiar kary.
Zdecydowanie tak, aczkolwiek ja ocenię, pozwolę sobie delikatnie ocenić drugą połowę i, i tak jak powiedziałeś, kontrolowaliśmy grę, aczkolwiek wdarło się dwie, trzy takie, takie niepotrzebne straty, które musimy wyeliminować. Myślę, że jak to zostanie pokazane, to, to będzie to w łatwy i prosty sposób do, do wyeliminowania i, i to się w następnych meczach nie powtórzy, bo takimi zagraniami będzie, wiemy, że będziemy tylko i wyłącznie napędzać przeciwnika, a w Ekstraklasie może być to niewybaczalne.
Jeszcze nie mogę nie wspomnieć o, o tym miejscu, w którym się znajdujemy. W przepięknej scenerii spędzacie to, te, ten tydzień, nie, nie cały tydzień nawet na, na przygotowania.
Powiem Ci szczerze, że sceneria piękna, aczkolwiek ja a, nie mam czasu i tak jak i reszta chłopaków gdzieś na zwiedzanie i na, na podziwianie tej scenerii. E, dla nas scenerią jest tutaj ten obiekt tak naprawdę i my się skupiamy tutaj na tym, co się dzieje na tym zielonym placu.
Super, dzięki bardzo.
Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.